Siemano i kolejny fajny traktor New Holland T7.190. Już w tej nowej ładnej masce i kabinie. I tutaj mamy tak, 6728 cm silnik NEF, 190 koni mocy maksymalnej, 165 nominalnej, 700 masa własna bez obciążników tego traktora, 8257 udźwig podnośnika. Opony macie z przodu 600, 65, 28. Jeszcze w dobrej kondycji. Z 65% bym im dał, 70 nawet. Tu macie przedniego tuza. Jest miękka ośka w tej maszynie. Maska widzę, to jest wszystko w oryginale, rama. Tu nic nie malowane, śruba rzymska z przodu. Już ma te nowe lampy LEDy u góry, tak jak widzicie. Z tyłu ładne opony Vredesteiny 650, 65, 42. I tutaj macie 80% tego bieżnika tu jest. Bo one nie są aż takie wysokie te Vredesteiny nigdy. Tu macie szynę do zaczepu górnego, wyjście Power Beyond, hamulce hydrauliczne, hamulce pneumatyczne dwuobwodowe, LS, 4 pary wyjść, wolny spływ. Także jest miękka kabina. Są oczywiście eurohaki. Tak to wygląda. Oświetlenie LEDowe, miejsce na dwa koguty, EHR na błotnikach, podnośnik oraz wałek. Tak on wygląda w środku. Ma ten fajny fotel komfort. Oczywiście pneumatyczny, z tym regulowanym zagłówkiem przesuwanym. To jest bardzo fajna funkcja do orki, przydatna. Tu macie hydraulikę, tu macie wałki 540, 540 Eco oraz 1000. Tu jest napęd, blokada oczywiście, skrzynia, tu jest podnośnik. Ustawienia podnośnika. Jak widzicie, za wiele się tu nie zmieniło względem starszych serii. Tu macie elektryczne lusterka, radio, elektryczne USB, tu jest klima, tu jest oświetlenie, podgrzewanie lusterek. Tak to wygląda, moi drodzy. I co tu jeszcze mamy ciekawego? Ręczny hamulec. No i ruszamy.
Tą maszyną. Fajny traktor, dużo już ich miałem, bardzo dużo. Chodzi to bez problemu. Cena też jest przystępna, ładnie wygląda. Także zapraszam do oglądania, do testowania, do zakupu. Pozdrawiam.